Dzień dobry moi drodzy, mam nadzieję, że mnie słychać, bo wieje bardzo mocny wiatr. Jak się domyślacie, jestem na rowerze. Odkurzyłem go wczoraj, a właściwie wczoraj i przedwczoraj. Dzisiaj na niego wsiadłem, żeby zrobić trzy rzeczy. Przede wszystkim pojechać w las i przygotować sobie coś dobrego do jedzenia. Sprawdzić swoją kondycję, a raczej jej brak, oraz przetestować kilka rozwiązań bikepackingowych. Sprawdzić, czy to wszystko, co sobie tutaj podokręcałem do tego roweru, się sprawdzi, ma szansę przetrwać więcej niż parę kilometrów i czy dzięki temu będą jakieś szersze horyzonty i perspektywy na tegoroczne wypady. No dobra, słuchajcie, nie przedłużam, bo naprawdę mocno wieje. Dojadę w jakieś spokojniejsze, cichsze miejsce i się połączę z wami ponownie. Zapraszam.
Jesteśmy na miejscu zmagania pod wiatr i przez taki średnio ciekawy krajoznawczo teren zostały nagrodzone zwierzyną, którą po drodze miałem okazję zobaczyć. Widziałem zająca, widziałem lisa, widziałem dwa daniele, także całkiem sympatycznie. Teraz jestem w takim bukowo-sosnowo-brzozowym lesie i tutaj będę chciał rozpalić swoją kuchenkę na patyki i przygotować sobie dzisiejsze drugie śniadanie. Miało być słonecznie i czasami słoneczko się pojawia i gdy ono się pojawia, jest przyjemnie i całkiem ciepło, lecz gdy zachodzi za chmury, tak jak w tym momencie, no to robi się momentalnie chłodno. Dlatego ja biorę się od razu za przygotowywanie drewna, rozkładam kuchenkę i szybciutko przygotowujemy to śniadanie, bo jestem głodny. No i mam nadzieję, że jak wrzucę coś ciepłego do środka, to i to jedzenie mnie dodatkowo rozgrzeje. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest nasz nowy produkt Forest Media, produkcja i montaż materiałów wideo. Jeśli potrzebujesz reklamy, filmu promocyjnego, filmu z wydarzenia i eventu, bądź materiału na YouTube'a, Facebooka lub TikToka, napisz do nas bądź sprawdź nową zakładkę Forest Media na forestowo.pl.
Kuchenka od razu daje sporo ciepła, także zrobiło się sympatycznie przy niej. Niech się dobrze rozpali, złapie trochę żaru. Mam bukowe drewno, więc powinno się udać wytworzyć taki stabilny, trzymający równą temperaturę żar. I myślę, że za parę minut będzie można wstawić patelnię i przygotować sobie dzisiaj taką jajecznicę, ale chcę ją zjeść w tortilli. Dodam do niej ser, a bazą jajecznicy będzie boczek oczywiście, jajka, pomidorki koktajlowe i cebula. No i oczywiście jakieś tam przyprawy. To wszystko, gdy będę miał wymieszane, zapakuję w tortillę i takiego sandwicha sobie, czy tam wrapa sobie zjem, zanim zacznę szykować się w drogę powrotną.
Smakowało wybornie, chociaż troszkę chyba przesoliłem. Takie mam wrażenie. I w drodze powrotnej pewnie będzie mi się chciało pić, ale mam zapas wody, więc powinniśmy dać radę. Poczekam, aż kuchenka się ostudzi, wypali do końca. Troszkę tu posprzątam, popakuję swoje rzeczy, patelnię, mój zestaw, <clears throat> mój worek z jedzeniem. Niewiele tam już zostało, bo większość poszła na patelnię, a teraz znajduje się wewnątrz mnie i grzeje mnie zgodnie z planem od środka. Wykonałem sobie też taki bushcraftowy, żeby ten wypad miał znamiona bushcraftu. Wykonałem sobie taki bushcraftowy szpikulec podwójny do mieszania boczku na patelni. Chociaż w końcowej fazie użyłem łyżki takiej turystycznej, łyżeczki, tak żeby to wszystko fajnie wymieszać i oderwać od dna patelni. No dobra, posiliłem się. Jak poogarniam tematy, o których przed chwilą mówiłem, zdejmę ten polarek, który mam pod sobą, założę kask i będziemy wracać do domu, mojego domu, mając nadzieję na wiatr w plecy. Skoro całą tą drogę mieliśmy, drogę tutaj mieliśmy wiatr w twarz, no to teraz powinien pomagać. Także <laughs> bardzo na to liczę.
Udało się. Mam wiatr w plecy. Przemieszczam się z zawrotną prędkością 27 km na godzinę, a przed chwilą jechałem nawet 30. Także jestem przekozak. <laughs> A mówiąc poważnie, cieszę się. Dużo lżej, dużo przyjemniej. Jakaś tam odrobinka adrenalinki się pojawiła. W sumie, a czemu nie? Zapracowałem sobie w tamtą stronę, męcząc się pod ten wiatr, który mi teraz pomaga. Jedyne, co zakłóca błogi nastrój tej chwili, to zapach gnoju, który unosi się z pól. Musiał być niedawno rozlewany, także nadaje odrobinę pikanterii tej scenie. To jak realizacja celów na dzisiejszy dzień? Cel numer 1, śniadanie w otulnie lasu zrealizowany w 100%. Było przepysznie, syto, leciutko oczywiście, jak to zwykle na tym kanale. Cel numer 2, moja forma. No cóż, to zjawisko póki co nie występuje, chociaż z drugiej strony w tej chwili mam ponad 53 km nakulane, do domu jeszcze parę zostało, więc chyba jak na pierwszy wypad nie jest źle. No i cel numer 3, sprawdzić sprzęt. Sprzęt sprawdzony, myślę, że da radę. Parę rzeczy trzeba poprawić, wyregulować, inaczej zamocować, bo nie wytrzymało to próby dzisiejszego dnia. Także wszystkie trzy punkty odhaczone na plus. Do tego Lis, zając, kuropatwy widziałem, czy tam bażanty chyba nawet. Bażanty widziałem w drodze powrotnej. Daniele, żurawi to nawet nie liczyłem. Także mega udany, mega udany dzień. No dobra, to tyle ode mnie na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Ruszajcie w teren, ku przygodzie.